Cześć, ja mam na imię Róża, ze mną jest dzisiaj Lena i Helenka. Przedstawimy Wam pięć ćwiczeń na wzmacnianie mięśni rąk yy, i co? Mam nadzieję, że na, początek, na początku zrobiliście już rozgrzewkę, jesteście gotowi do ćwiczeń. Mamy pięć ćwiczeń. Pierwszy to jest podpór, yy, podpór i zejście na przedramiona i wejście do podporu. Kolejne ćwiczenie, czyli drugie, mamy pozycję psa. Trzecie ćwiczenie to jest pompka. Pompka będzie na kolanach dla naszych pań. Czwarte ćwiczenie to jest pompka i plus pies. I ostatnie ćwiczenie to jest walka z cieniem. Dobra, to co? Zaczynamy, dziewczyny, idziemy do podporu, chodźcie, ruszamy. Zejście na przedramiona i do podporu. Dawać, ćwiczymy, ćwiczymy, trzymać mocno napięty brzuch, zmieniać ręce, raz jedna ręka pracuje, raz druga. I lecimy, lecimy, dziewczyny, jeszcze trzymać, trzymać, damy radę. No, dobrze idzie wam, dobrze. A sprawne kobiety. No dobra, mamy pierwsze z głowy. Okej, chwila odpoczynku, dziewczyny, i zaraz przejdziemy sobie do drugiej pozycji, czyli do pozycji psa. Jak tam? Po pierwszym ćwiczeniu, dobrze? Dobra. Okej, dziewczyny, to przygotować się w takim razie. Dłonie pod barkami, uwaga, uwaga, zaczynamy za trzy, dwa, jeden. I pozycja psa, góra biodra i do podporu, dziewczyny. Wyciągnąć te biodra do góry. Pracujemy, pracujemy. Tak jest. No i jeszcze. Świetnie. Nie poddawać się, dziewczyny, nie poddawać. Jeszcze tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I luz. Okej, jak tam? Popadał, padłyście już? Nie, jeszcze nie. Dobra, przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, czyli do pompki. Okej, ustawiamy dłonie pod barki. Dziewczyny, bioderka do przodu. Poczekać jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, odpocznijmy chwilę. Dobra, zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Jedziemy pompka, dziewczyny. Pompka, pompka. Zejść sobie na kolana, uginać łokcie, łokcie uginać. Mocno, o, kolanka na podłogę. No dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trzymać brzuch i pośladki napięte. Uh. Dawajcie, dziewczyny, no. <laughs> Okej. No dobra, to trzecie za nami. Przechodzimy do ćwiczenia czwartego. Czwarte ćwiczenie to jest pompka i z, z pozycją psa. Jak tam? Lena, masz siły jeszcze? <laughs> Mamy siły? Dobra. Dziewczyny, to przygotować się w takim razie. Trzy, dwa, jeden, jedziemy. Pompka i biodra do góry. Ale kolana do góry, do kolana do góry. I do góry. I znowu pompka. Łokcie uginamy. <laughs> Dawajcie jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Wytrzymamy to. Już końcówka.
Okej, dziewczyny, dobra. Ostatnie ćwiczenie i będziemy miały z głowy. Idziemy do góry. Walka z cieniem, czyli musimy walczyć ze swoim przeciwnikiem. No i nie możemy dać się pokonać, co? Dobra, jesteście gotowe? Dobra, dziewczyny, mocno, szybkie tempo, tak? Unikamy, unikamy tutaj. Dobra. Dwa, jeden, jedziemy dziewczyny, dawajcie. Tu ominąć, ominąć, tutaj ominąć kolegę naszego. Dawajcie, mocno. Jeszcze. Dawaj, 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 Lenko, szybko, szybko, szybko. Jeszcze. No, nie poddawać się, nie poddawać. Unikać, unikać, unikać tutaj rywala naszego. Tylko trzy, dwa, jeden. No i już. Okej, piątka dziewczyny. Dobra robota. Okej, a wy nie zapomnijcie o rozciąganiu na koniec. Dziękujemy bardzo.